Witam Was, kochane raczki, na moim kanale Revolution Tarot. Mam na imię Ewelina i zapraszam Was dziś serdecznie do czytania odnośnie tygodnia od 5 do 11 kwietnia. Kochani, pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, więc proszę wybierajcie informacje oraz wskazówki, które z Wami rezonują. Moi kochani, w ogólnej w energii, jakiej mi się pokazujecie, no to mamy tutaj właśnie asa buław, dziesiątkę kielichów, ósemka buław, <laughs> rycerz buław i dziesiątka mieczy. Moi drodzy, z jednej strony widzę tutaj jakby nowe szanse, nowe możliwości, ale także związek, który jest bardzo, powiedziałabym, pełen namiętności. Jakaś komunikacja pomiędzy właśnie drugą osobą. Być może dla niektórych jest to jak najbardziej osoba ze związku, ale również widzę, że moje drogie raczki, Wy w jakiś sposób chcecie właśnie zakończyć pewne rzeczy, sytuacje bądź relacje, które w przeszłości przyniosły Wam bardzo dużo bólu, zranienia, no takich rzeczy, przez które nie tylko się martwiliście, ale także no, nieustannie zadręczaliście się, myśleliście o tym, tak? I moi kochani, energia, z jakiej wychodzicie, jest to energia wycofania, kiedy nie chcecie brać udziału już w żadnych konfliktach, które są wokół Was. Kiedy powiedziałabym, że raczej przyjmujecie postawę obserwatora, nie chcecie wchodzić w te konflikty, w jakiś sposób jest Wam to niepotrzebne, no chcecie zachować właśnie ten wewnętrzny spokój. I moi mili, wy dążycie do dziesiątki pentakli, to znaczy do cudownego, wspaniałego związku jak najbardziej, który jest pełen miłości, ale przede wszystkim zaufania, gdzie są ogromne podstawy. I jest ta stabilizacja, ale nie tylko stabilizacja w związku, ponieważ karta również ta mówi o stabilizacji materialnej, o takim szczęściu, zadowoleniu, miłości. No, piękne karty, kochani. I jaka jest teraźniejszość? Pokazuje mi się właśnie dla niektórych z Was związek, być może który w pewien sposób się zakończył. Związek, który no, na chwilę obecną no, przyniósł w jakiś sposób Wam ogromny ciężar, który no, był w jakiś sposób dla Was męczący. Jak najbardziej karty również mogą mówić o tym, że o takiej chęci podjęcia decyzji właśnie dotyczącej zakończenia pewnych rzeczy i sytuacji, tak, które były dla Was ciężarem. Moi drodzy, co Wy robicie w przyszłym tygodniu? I <laughs> po pierwsze, mamy tutaj energię cesarza. Ja bardzo lubię, uwielbiam tą kartę. Zawsze ta energia mówi mi o tym, że wszystko się dobrze ułoży. Naprawdę. Chociaż możesz się tego nie spodziewać, ale naprawdę wszystko będzie tak naprawdę na Twoją korzyść. Cesarz jest osobą, która jest bardzo pewna siebie. Cesarz nie występuje do walki, żeby walczyć o coś, ale jest gotowy, aby podjąć się tego. Zna swoją wartość, ma zasady, jest bardzo w jakiś sposób właśnie pewien siebie. Moi kochani, ja widzę, że tutaj co Wy robicie, dajecie szansę właśnie, dajecie szansę być może nowej osobie, być może tej relacji, tak? Jak najbardziej. Widzę również tutaj szansę właśnie związaną no, z rzeczami materialnymi. Być może niektórzy z Was właśnie będą chcieli coś ofiarować, coś podarować drugiej osobie, jak najbardziej. Widzę również tu właśnie pracę. Być może niektórzy z Was będą chcieli dać tą szansę i w jakiś sposób na nowo odbudować i pracować nad tym związkiem. Jak najbardziej jest tutaj również praca zawodowa, ale również różnego rodzaju kursy i szkolenia. I moi kochani, energia z otoczenia, jaka mi się pojawia u Was w przyszłym tygodniu, jest to dziewiątka mieczy, ale odwrócona. Więc powiedziałabym, że w tej sytuacji, w której się znajdujecie, naprawdę nie macie się czego martwić, ponieważ ta sytuacja się zmieni. Tutaj nie będzie już zmartwień. Jeżeli martwiłeś, martwiłaś się jakąś osobą z otoczenia, być może w jakiś sposób cię skrzywdziła, czy coś zrobiła, tak? To karta mówi o tym, że to jakby tutaj nie będzie do tego powodów. Jakby ta sytuacja się zmieni. <laughs> Wszystko będzie dobrze. I jaki mamy tutaj jeszcze kartę, która mówi o tym, że jest to właśnie nawiązanie relacji, ale także współpraca z drugą osobą. Być może dla niektórych, którzy ofiarują właśnie jakby swoją propozycję i ta propozycja, właśnie karta mówi, że ta propozycja zostanie przyjęta. Jak najbardziej dla niektórych widzę tutaj jakby odnowienie właśnie tej relacji, uzdrowienie, no taka zmiana, powiedziałabym, w tej relacji na dobre. I jaki mamy rezultat? Moi drodzy, wy, ponieważ tutaj pojawia mi się troszkę dla niektórych taki chaos i zamieszanie. Karty mówią o tym, no, że w jakiś sposób będziecie odpoczywać po tym wszystkim, co się wydarzyło. I oraz o tym, że być może w jakiś sposób myślicie i zastanawiacie się, że no nic się już takiego fajnego nie dzieje, albo chciałabym, oczekiwałam czegoś lepszego, a nic tu nie przychodzi. Karta właśnie mówi o tym, że coś nowego do Was idzie, coś pięknego. Mam dla Ciebie kolejne karty i są to karty rady. I mamy kartę mówiącą o świecie, o tym, że pewien cykl się zakończa, aby następny się rozpoczął. Kiedy zakończamy pewne rzeczy i zamykamy te drzwi za sobą, mogą się przed nami otworzyć kolejne. I mamy kolejną kartę rady. Jest to czwórka wody, czyli czwórka kielichów. To jest dokładnie ta sama karta. I moi drodzy, karta mówi o tym, że właśnie tutaj coś nowego, coś pięknego, być może nowa propozycja, być może jakby no zmiana taka, coś, co da Wam to spełnienie i zadowolenie do Was idzie. I jedyne, co musicie zrobić, to to przyjąć, zauważyć.
Mam kolejną kartę dla Ciebie. Jest to karta mówiąca o takim pozostawieniu za sobą właśnie tych rzeczy z przeszłości. Chodzi tu o takim przejściu właśnie na ten spokojny brzeg, jakby pozostawieniu za sobą tych osób lub sytuacji, które w jakiś sposób były dla Ciebie krzywdzące. Tak? Karta mówi o tym, aby zostawić to za sobą i ruszać naprzód. Mam dla Ciebie kolejną kartę. Karta ta mówi o odpoczynku. O tym, że bardzo ciężko pracowałaś, pracowałeś i to nie tylko dotyczy zwykłej pracy zawodowej, ale jak najbardziej dotyczy to na przykład pracy, obowiązków domowych, zobowiązań różnych, no nie tylko wobec siebie, ale swojej rodziny, ludzi wokół. I karta mówi o tym, abyś odpoczął, odpoczęła, aby znaleźć właśnie czas dla siebie, żeby właśnie się zrelaksować, pomyśleć o sobie, zrobić coś dla siebie, ponieważ jakbyś wszedł lub weszła w taki pogoń, tu szybko, to muszę zrobić, tamto muszę zrobić, jakbyś chciała, chciał zadowolić wszystkich wokół. Karta mówi o tym, abyś zatrzymała się na chwilę, tak? I spędziła ten czas lub spędził właśnie robiąc coś dla siebie. Mam dla Was kolejną kartę, kochani. Karta mówiąca o magii. O tym, abyś jakby stworzyła swoje marzenie, życzenie i uwierzyła bądź uwierzył właśnie w cuda, ponieważ magia jest wokół Ciebie. Karta mówi o tym, że magiczne rzeczy właśnie się zdarzają. Mogą przyjść właśnie te zmiany. Może wszystko się spełnić, czego sobie życzysz i o czym marzysz. Tylko musisz w to uwierzyć. Mam dla Ciebie kolejną kartę. Karta ta mówi o jakby życiu z przeszłości, jak najbardziej także przeszłych żyć, ale przede wszystkim właśnie o tym, jakby, żeby zrozumieć swoją przeszłość.
Karta mówi również o tym, że jesteś starą duszą z taką głęboką mądrością, a uleczenie Twojej przeszłości może podnieść Twoje wibracje. Co to znaczy? Kiedy nosimy ze sobą jakieś właśnie rzeczy z przeszłości, które w jakiś sposób przyniosły nam te rany, kiedy wracamy do tego ciągle wspomnieniami, no tak, ta osoba zrobiła mi to, tamta zrobiła mi tamto, to tak naprawdę ty nie krzywdzisz tamtej osoby, myśląc ciągle o niej w ten sposób, czy myśląc o tej sytuacji, jaka się wydarzyła. Krzywdzisz wtedy tylko siebie. Karta mówi o tym, aby właśnie wybaczyć i zostawić za sobą tą przeszłość, bo dzięki niej, kiedy właśnie wyrzucisz ten bagaż, który jest takim ciężarem na Twoich plecach, w którym właśnie są różnego rodzaju te złe rzeczy, sytuacje bądź ludzie, będzie Ci dużo lepiej, dużo łatwiej. Poczujesz się bardziej wolny, wolna i poczujesz się bardziej szczęśliwy, szczęśliwa. No. Mam dla Ciebie kolejną kartę. Kartę mówiącą o obfitości. No to są właśnie te cuda, które będą się zadziewać wokół Ciebie. Przyniesie Ci to spełnienie, do którego dążysz. Jedyne, co musisz zrobić, to właśnie uwierzyć w to. I mam dla Ciebie ostatnią kartę. Kartę mówiącą o motylu. Przepiękna karta. Karta mówi o tym, że transformacja jest piękna. Transformacja może jak najbardziej dotyczyć Was, zmian, które zachodzą w Was samych. Kiedy przychodzi właśnie to zrozumienie, kiedy zostawiacie za sobą właśnie tą przeszłość, jakby rozpoczynacie na świeżo, z nowym spojrzeniem na pewne rzeczy, <laughs> robicie miejsce na wszystkie nowe cuda, które chcą do Was przyjść. Transformacja jak najbardziej również może mówić o tym związku tutaj dla niektórych, co się pojawił, że no pewne sytuacje, które się zadziewają i wydaje nam się, że to już jest koniec, już tego się nie da uratować i nic z tym zrobić, to te sytuacje właśnie wydarzają się po to, aby przyszło tutaj pewne zrozumienie w tej relacji, ale również jakby zmiana, wejście na wyższy etap tego związku, jakby pogłębienie tej relacji między Wami, kiedy przychodzi właśnie to zrozumienie, jak ważnymi osobami jesteście dla siebie. No, kochani, życzę Wam dużo miłości, a przede wszystkim spełnienia marzeń. Pozdrawiam Was serdecznie.